Hello, hello, hello! Witajcie moje kochane gwiazdulinki. Pierwszy filmik dzisiaj, będzie jeszcze drugi, także tam wyczekujcie premiery. Teraz sobie zobaczymy, co on chce Ci powiedzieć, jakie są jego intencje na ten moment, na tę chwilę, w tej chwili, w tym czasie, ok? Jeżeli masz kilku panów do wyboru, to oczywiście, moja kochana, możesz sobie do każdego pana przyporządkować. O, już mamy jedną kartę. Przyporządkować, świeczka, chodź tu. Przyporządkować jedną kartę i zobaczymy, który na przykład. Oczywiście to jest nasza Wenezuelka, moje kochane, wiecie o tym, więc luzujemy gumkę w gaciach, tak? Podchodzimy z taką dozą, wiecie, dozy, żeby nie było jakichś dramatów. I już zaglądamy, które karciuszki dzisiaj chcą być wzięte pod uwagę. Karta numer 1. Piękna, pomarańczowa. Karta numer 2. Fioletowa. Karta numer 3. Tygrysek. Ok. Zastanówcie się, który kamień, który kolor najbardziej w tej chwili do Was przemawia. I zaraz sobie rozpoczniemy czytanko. Najpierw zobaczymy jego intencje. Jeżeli wybrałaś kartę numer 1, cóż tutaj mamy za intencje w tej chwili? Co nim kieruje? Co tym panem w tej chwili kieruje? O ile kieruje w ogóle, nie? Bo może się kręci jak kuku, nie? Dobra, zobaczmy, jakie są jego intencje na tę chwilę. Może cię wykorzystam. Oż w mordę i nożyczka. Może cię wykorzystam. Dobra, zobaczmy dalej. Może się... Obserwuję cię. I 3. Jestem ci wdzięczny. Więc to nim w tej chwili kieruję. A co by chciał ci powiedzieć? Wiecie co, ja może tak te karty trochę rozkraczę. O. Nie? Rozkraczone lepsze. Dobra, a co chcę ci powiedzieć w tym momencie, pan? Musimy pozwolić sobie odejść.
Jest tu logika jakaś? Musimy pozwolić sobie odejść. Normalnie, normalnie, normalnie. Czyli nie chce, ale musi, rozumiecie? No. Jeżeli wybrałyście kartę numer 2, grupkę numer 2. Jeżeli wybrałyście dziewczynki kartę numer 2. Podziwiam cię. Dobrze, grzeczny chłopczyk. Chcę się dzielić radością i szczęściem z tobą. Dobrze. I chcę na tej znajomości, no, na następnych skorzystać, no. Chcę na tej znajomości skorzystać. No ale to może być i pozytywne, i negatywne, bo w sumie każda znajomość jest korzystaniem trochę z drugiej osoby, nie? No ale tutaj podziwia cię, chce się z tobą dzielić radością i szczęściem. Dobra. Zobaczmy, co chce ci powiedzieć. Czy nam podpadnie na końcu, czy jednak może nie? Może jednak nie. Zobaczmy. Straciłem głowę na chwilę. To też może być albo pozytywne, albo negatywne, tak? Bo może, że stracił głowę na chwilę dla ciebie, albo stracił głowę na rzecz czegoś innego i jakby ci się tłumaczył, że sorry, no straciłem głowę na chwilę. Nie kumam. Dobra, zobaczmy kartę numer 3. Chcę cię zaintrygować. Czyli on chce cię zaciekawić sobą. Chce być taki jak ty. Wow. Zmiana płci, czy co? I chce być twoim przyjacielem. No dobra. No to ten, mimo że ja nie wiem, o co chodzi, chce być taki jak ty. Nie no, żartuję, no widocznie gdzieś mu czymś imponujesz. No to ten chyba taki najbardziej zespojony w tych intencjach. A zobaczmy sobie, co chcę ci powiedzieć w tej chwili.
Znów chce się tak czuć. No tak, no ten pan wygląda najlepiej chyba, bo ten to jakiś dziwny, ten to nie wiem, z czemu chce skorzystać, ale ten wygląda najlepiej. Moje kochane, jeżeli dotarłyście do tego momentu, zostawcie w komentarzu jestem gwiazdką. I oczywiście zapraszam na kolejne filmiki. Buziaczki, pa!